Witam Was, moi drodzy, na moim kanale, na kanale Przemyślenia Vlog. W dzisiejszym odcinku stestujemy dwa drwale, czyli drwal klasyczny i drwal z żurawiną. Oto widzicie, jak się prezentują te dwa drwale na załączonym obrazku. Mam nadzieję, że będzie mi smakować. Zapraszam Was i zobaczymy, czy polecam te dwa drwale, klasyczny, jak i z żurawiną. No to co, moi drodzy, lecimy, smakujemy. Życzę Wam wszystkim miłego poranka, popołudnia i wieczoru. A teraz zabieramy się za degustację tego iż smakołyku. Do tego nagrania filmiku skłonił mnie użytkownik z YouTube'a o nazwie Scarface. Także pozdrawiam Ciebie, Scarface, i dla Ciebie leci recenzja tych dwóch drwali, o których pisałeś, żeby zrobić. Także mam nadzieję, że będziesz to oglądał. Pozdrawiam Ciebie, jak i pozdrawiam też wszystkich, którzy mnie subskrybują, i pozdrawiam też Valar Style, czyli użytkownika, który ostatnio skomentował filmik o krokietach. Także pozdrawiam Ciebie serdecznie, pozdrawiam Scarface, pozdrawiam Adama Z, pozdrawiam Jolę, Nikolę, pozdrawiam również wszystkich użytkowników społeczności YouTube, jak i zarówno wszystkich pozdrawiam na Facebooku i na Instagramie. Także co, moi drodzy, to lecimy z tymże filmikiem. Powiem szczerze, moi drodzy, że te dwa drwale się prezentują wyśmienicie, ładnie wyglądają zarąbiście elegancko, a jak smakują, to się zaraz dowiecie. Także, moi drodzy, podziwiajcie te dwa drwale. Mam nadzieję, że wam narobiłem smaka. Ostatnio narobiłem smaka na krokiety, także też mogliście sobie zjeść krokiety, polecam. I też polecam tego drwala. Zobaczymy, czy tak naprawdę będzie smakował. Moi drodzy, właśnie zabieram się za konsumpcję pierwszego drwala. A pierwszym drwalem to będzie drwal z żurawiną. Oczywiście, moi drodzy, powiem już od razu, że smakuje bardzo pysznie, da się go zjeść, czyli będę go jadł. A jak smakuje, no to powinniście się sami przekonać, bo każdy ma inny gust smakowy.
Moim zdaniem drwal z żurawiną mi bardziej przypadł do gustu, a zobaczymy, czy będzie mi smakować drwal klasyczny. Ale powiem, że drwal z żurawiną był bardziej wykwintny, dobrze spasowany, dobrze doprawiony, dobrze przysmażone mięso było, smaczne było jak u Magdy Gessler. Także moi drodzy, jeżeli ktoś by się chciał skusić na drwala, zapraszam was do McDonalda. Oczywiście moją rekomendację ten drwal z żurawiną dostaje, ale zobaczymy, czy też ten drugi drwal klasyczny dostanie z rekomendację, już się przekonamy już za chwilę. Właśnie będę konsumował do końca, także zobaczymy, czy będzie smaczny. Ale smaczne! Pierwszego gryza wziąłem, drugiego gryza wezmę i będzie smakować. Powiem szczerze, po dwóch gryzach zasmakował mi drwal z żurawiną. Daję 10 na 10, wykonanie 10 na 10, wygląd 10 na 10, smak 10 na 10. Oczywiście drwal z żurawiną dostaje rekomendację. Także moi drodzy, to by było w tym, że na ten moment ok. Dobra, to przechodzimy do drwala klasycznego. No dobra, moi drodzy, teraz przejdziemy do drwala klasycznego i od razu powiem, ten drwal klasyczny smakuje jak wieśmak, czyli powiem szczerze, tyłka nie urywa, ale rekomendację dostaję ze względu na to, że to drwal. A że skusiłem się na drwala, to rekomendację dostaję, ale taką ocenę mniejszą. Zacznijmy od jakości. Jakość wykonania 10 na 10. Smak 7 na 10. Wygląd 8 na 10, bo się rozsypuje. Całość daje na totalne punkty daje 10 na 10. Ocena obsługi 10 na 10. Dobre podanie 10, przepraszam, 9,5, 9,5. Czy opłaca się wam zjeść drwala? To zostawiam wam oczywiście do waszej dyspozycji w komentarzach. Czy wy byście chcieli zjeść drwala? To możecie napisać tak lub nie. A jeżeli jedliście drwala, to jak wam smakował? Napiszcie w komentarzu pod tym filmikiem.
Także to by było na tyle, że iż w tym filmiku taka recenzja krótka tego drwala, jak zarówno drwala klasycznego, jak i drwala z żurawiną. Oczywiście drwal z żurawiną skradł moje serce i moje kubki smakowe. Także pozdrawiam serdecznie wszystkich, którzy mnie oglądają. Życzę wam miłego poranka, popołudnia i wieczoru. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, oczywiście zasubskrybować kanał, aby być na bieżąco z filmikami i zostawić komentarz. Także pozdrawiam serdecznie. A, nie zapomnijcie wbić na Instagrama. Link do Instagrama będzie podany w opisie tego filmiku. Dziękuję za uwagę, no i pozdrawiam, moi drodzy, do usłyszenia, do zobaczenia w następnym vlogu lub audiobooku.